W przyszłym roku właśnie tutaj będą odbywały się Igrzyska Olimpijskie. Co Adam Małysz sądzi o arenie Igrzysk?
Znaczy myślę, że Salt Lake City skakałem perfekcyjnie. Skakałem bardzo dobrze, że w zasadzie żadnego skoku nie miałem nieudanego i tam raczej czułem się jak na swojej skoczni, że rozbieg szedł w dół, a ja skakałem cały czas te swoje metry i cieszyło mnie tam to skakanie.
Zobaczmy wobec tego, jak rzeczywiście odbywała się rywalizacja na tej skoczni olimpijskiej dużej. Rozpoczynamy od numeru czterdzieści siedem, Jure Radelj.
Świetnie w tym sezonie prezentujący się Jure Radelj. piętnasty w klasyfikacji łącznej, najlepszy ze Słoweńców. W pierwszej dziesiątce po pierwszej serii. Ale ten skok nieco, nieco słabszy Radelija. sto dziewiętnaście i pół metra w pierwszej serii. Ten wynik z drugiej kolejki zbliżony. Wynik podobny chyba także do tego, co osiągnął Martin Höllwarth. No ale do którego miejsca to wystarczy? Do piątego. sto dwanaście i pół metra, więc jednak trochę, a nawet można powiedzieć dużo bliżej niż za pierwszym razem. Miyahira, Withelt, Nieminen, Soininen, Radelj, Höllwarth. A to Kazuyoshi Funaki. Popatrz. Wraca do wielkiej formy. Znów miał problemy, tak jak podczas tej pierwszej anulowanej serii, z tym, aby ustać ten skok, aby nie przewrócić się po lądowaniu. Tym razem się udało, choć oczywiście styl lądowania nie, nie był najładniejszy, ale Funaki wraca do znakomitej dyspozycji. Wczoraj świetnie podczas konkursu drużynowego, sto dwadzieścia pięć i pół i sto dwadzieścia sześć i pół metra. Dziś także dobra forma Funakiego. sto dziewiętnaście i pół metra w tej pierwszej kolejce. Tutaj też były kłopoty z lądowaniem. Obniżone noty od sędziów, ale sto dwadzieścia pięć i pół metra i w tym momencie Kazuyoshi Funaki obejmuje prowadzenie. Zaczął się wreszcie uśmiechać, zaczął się, zaczął patrzeć do kamery, zaczął mieć jakieś ludzkie odruchy, bo po, po tych nieudanych skokach na początku sezonu natychmiast, nie patrząc na nikogo i na nic, zbierał narty i uciekał ze skoku. No ale trudno się było dziwić.
A to Michael Uhrmann, kolejny z młodych skoczków niemieckich, miał dobrą pierwszą serię, sto dwadzieścia i pół metra. To mu dało wysokie miejsce w pierwszej dziesiątce. Znacznie lepiej od wielu kolegów z reprezentacji. Wysoko dosyć kwalifikowany na dwudziestym miejscu, ale ten drugi skok jednak słabszy. sto trzynaście i pół metra. Wszyscy sędziowie zgodni po siedemnaście i pół punktu. A to oczywiście reprezentant Finlandii Janne Ahonen. Niezbyt udany ten pierwszy skok, sto dwadzieścia i pół metra. Przypomnę, Ahonen ma trzydzieści jeden punktów straty do Adama Małysza w tym sezonie w klasyfikacji Pucharu Świata. Ani razu nie wygrał zawodów, cztery razy na drugim miejscu, w tym dwukrotnie za Adamem Małyszem. Dobry skok, dobry skok Ahonena, ponad sto dwadzieścia metrów. Ładny styl, pięknie skacze Janne Ahonen. Pięknie ląduje, walczy o odległość. No i osiąga te dobre odległości. To pozwala mu być bardzo wysoko, podobnie jak w ostatnich sezonach w klasyfikacji łącznej. No ale na razie jest na drugim miejscu. Funaki Ahonen. Taka kolejność. No wielki sukces Funakiego, który przecież w tym sezonie nie zajmował w żadnym z konkursów tak wysokiego miejsca. Najwyższa lokata Funakiego to dwunasta pozycja podczas konkursu w Bischofshofen. A to kolejny z Japończyków, Watase, dość nieoczekiwanie, on najwyżej notowany z samurajów z kraju kwitnącej wiś-, wiśni. No ale ta pierwsza seria była w jego wykonaniu znakomita, sto dwadzieścia jeden metrów. Ten drugi skok chyba, chyba jednak mniej udany, choć wynik zbliżony. No sto piętnaście i pół metra na czwartym miejscu Watase. Dobry występ. Najlepszy w tym sezonie reprezentanta Japonii, który do tej pory nie zdobył ani jednego punktu w klasyfikacji łącznej Pucharu Świata. No i piąty po pierwszej serii Wolfgang Loitzl, przypominam, trzynasty w klasyfikacji łącznej Pucharu Świata. Świetny pierwszy skok w tej anulowanej serii, sto trzydzieści cztery metry, w drugiej sto dwadzieścia jeden. A teraz Nigdy nie wygrał zawodów o Puchar Świata, ale tym razem bardzo dobrze, bardzo dobrze Wolfgang Loitzl. A więc to sto trzydzieści cztery metrów z tej anulowanej kolejki nie było dziełem przypadku. Znów dobry skok Wolfganga Loitzla. W tym sezonie ani razu na podium, ale e, aż siedem razy w czołowej dwudziestce w zawodach o Puchar Świata. Dzięki temu na trzynastym miejscu w klasyfikacji łącznej. Trzeci z Austriaków w tej klasyfikacji. I dobry występ tutaj w Salt Lake City. sto dwadzieścia cztery metry i obejmuje prowadzenie. A więc Loitzl przed Funakim, Ahonenem. Potem Miyahira i Watase. A więc dobra postawa Japończyków. A teraz Peter Zonta, najlepszy ze Słoweńców, na czwartym miejscu po pierwszej kolejce. Świetny skok w pierwszej serii. Dzisiaj Zonta lepszy od Jure Radelija, choć w klasyfikacji łącznej jest znacznie, znacznie niżej od swego rodaka. Zajmuje dopiero trzydzieste siódme miejsce, tylko trzykrotnie udało mu się, udało mu się być wśród trzydziestu najlepszych. Ale dzisiaj dobry, szczególnie ten pierwszy skok, drugi trochę słabszy, no ale będzie, będzie wysoko Peter Zonta. Będzie najlepszy w tym sezonie występ Słoweńca. sto czternaście metrów, jednak miejsce poza pierwszą dziesiątką, a najprawdopodobniej poza pierwszą piętnastką. Kazuya Yoshioka to także z pewnością niespodzianka. Przecież on zajmuje dopiero trzydzieste piąte miejsce w klasyfikacji łącznej Pucharu Świata, ale w pierwszej serii sto dwadzieścia trzy i pół metra. I teraz także ponad sto dwadzieścia metrów. Dwa bardzo dobre skoki reprezentanta Japonii. Świetny występ w dniu dzisiejszym Kazuyi Yoshioki. Był także wczoraj w drużynie, można powiedzieć, że był najsłabszy z czterech samurajów, ale w drugiej serii miał sto dwadzieścia pięć metrów, a więc także przyczynił się do tego, że wczoraj Japończycy wygrali konkurs drużynowy. No a dziś świetnie, zarówno w pierwszej, jak i w drugiej serii sto dwadzieścia dwa metry i jest na drugim miejscu. A więc Loitzl, Yoshioka, Funaki, Ahonen, Miyahira, Watase. Świetna postawa Japończyków. Aż trzech Japończyków mamy w pierwszej szóstce. No ale wszystko co najważniejsze przed nami. Schwarzenberger, reprezentant Austrii. Drugi po Adamie Małyszu skok w pierwszej serii, sto dwadzieścia sześć metrów.
Ale tym razem bliżej. Tym razem bliżej nie uda mu się utrzymać wysokiego miejsca po pierwszej serii. Schwarzenberger, który ten sezon ma słabiutki, zaledwie dwanaście punktów w klasyfikacji łącznej Pucharu Świata, dopiero pięćdziesiąte piąte miejsce. Jeden z najsłabszych zawodników w tej rywalizacji. Tutaj miał szansę na bardzo wysokie miejsce po skoku pierwszej serii na odległość stu dwudziestu sześciu metrów, ale w drugiej nie wytrzymał. sto czternaście metrów, no i piąte miejsce, ale to i tak najlepszy występ Austriaka w tym sezonie. No i teraz, proszę Państwa, już za moment wszystko będzie jasne, wszystko się rozstrzygnie. Adam Małysz, pięćdziesiąt siedem punktów straty do Martina Schmitta. Oczywiście zwycięstwo to wyraźne prowadzenie, bo za pierwsze miejsce jest sto punktów i Polak po raz pierwszy w historii naszych startów w Pucharze Świata byłby liderem. Popatrzmy, Adam Małysz. Nie ma wątpliwości, nie ma najmniejszej wątpliwości. Jak on to robi? Wszyscy patrzą ze zdziwieniem, wszyscy przecierają oczy, wszyscy nie mogą uwierzyć. Coś niesamowitego. Adam Małysz jest w formie genialnej. Widzieli Państwo przed chwileczką Wolfgang Loitzl podparty pod boki, kiwał ze zdziwieniem głową. Jak też ten filigranowy chłopak z Wisły skacze. To jest znowu genialny skok, to jest znowu fantastyczna odległość, to jest piękny styl i to jest wręcz nie do uwierzenia, że nic nie wpływa deprymująco na niego. To tak, wszyscy biją brawo, Funaki, pozostali Japończycy, a Małysz sto trzydzieści trzy i pół metra. Jedna nota, dwadzieścia punktów, oczywiście zdecydowane zwycięstwo. sto trzydzieści trzy i pół metra. W tej anulowanej serii Wolfgang Loitzl miał sto trzydzieści cztery metry, a teraz już Adam Małysz w żółtej kamizelce lidera klasyfikacji łącznej Pucharu Świata. sto trzydzieści trzy i pół metra. Najdłuższy skok w drugiej serii, sto dwadzieścia dziewięć i pół metra, najdłuższy w pierwszej serii. I znów proszę popatrzeć, jakie zwycięstwo. Ponad trzydzieści sześć punktów różnicy między Małyszem a Loitzlem. Potem Yoshioka, Funaki, Ahonen, Schwarzenberger. A więc świetna postawa, trzeba przyznać, Japończyków. Potem Miyahira na miejscu siódmym, Watase na ósmym, Andreas Witthelz, Peter Zonta na pozycji dziesiątej. Potem kolejni zawodnicy, ale już jakże duża różnica punktowa. Świetna postawa Słoweńców, czternasty Radeli, szesnasty Miedwiedź. Kolejni zawodnicy, słabsi Niemcy, proszę jak daleko. Dufner, Reichel, Leffler, Horngacher z Austrii, Herr z Niemiec, Stensrud daleko. No i będziemy mieli na końcu na trzydziestym miejscu Roberta Mateję, który zdobył dzięki temu jeden punkt. Przed nim Masahiko Harada. Anton Kaliniczenko pod nieobecność Wasiliewa Reprezentował tutaj Rosję. No a my jeszcze raz oglądamy Adama Małysza. Piąte z rzędu zwycięstwo w tym sezonie, ósme w karierze, nowy lider klasyfikacji łącznej Pucharu Świata. sześćset trzydzieści dziewięć punktów po tym konkursie, po stu punktach, które zdobył za zwycięstwo. Absolutna dominacja w drugiej części sezonu rywalizacji o Puchar Świata. Radość dla grupy Polaków, którzy przybyli na skocznię olimpijską w Salt Lake City. Radość dla nas wszystkich. Adam Małysz po raz pierwszy w historii polskich skoków narciarskich liderem klasyfikacji Pucharu Świata. Wyprzedza Martina Schmitta i Janne Ahonena. Niewielka już różnica między Schmittem a Ahonenem, a to dlatego, że Niemca nie oglądaliśmy w tym konkursie, a Ahonen przecież zdobył kolejnych kilkadziesiąt punktów. Ale Adam Małysz, znów jego skok pokazywany przez realizatora. sto dwadzieścia dziewięć i pół metra w pierwszej serii, sto trzydzieści trzy i pół w drugiej serii. W obu kolejkach najdłuższe skoki, najpiękniejsze i oczywiście pewne, zdecydowane zwycięstwo reprezentanta Polski. Wolfgang Loitzl, także niezłe skoki Austriaka, drugie miejsce w tym konkursie i Yoshioka, Kazuya Yoshioka z Japonii na miejscu trzecim. A więc tym razem nieco inna być może kolejność za Małyszem, bo to, że Małysz będzie pierwszy, <laughs> raczej właściwie nie podlegało dyskusji, chociaż ja zawsze mówię, że sport jest sportem i wszystko się może zdarzyć, niczego nie można na sto procent przewidzieć, ale potwierdziła się wspaniała dyspozycja Adama Małysza, natomiast drugie i trzecie miejsce raczej w dniu dzisiejszym nieoczekiwane. Cieszymy się, cieszymy się ogromnie. Adam Małysz odnosi piąte z rzędu zwycięstwo i obejmuje przodownictwo w klasyfikacji Pucharu Świata. A w Hakubie, w Sapporo skakało mu się zawsze bardzo dobrze. Oto przypomnienie właśnie tego, o czym mówiłem. sześćset trzydzieści dziewięć punktów Małysz, pięćset dziewięćdziesiąt sześć tyle, ile miał przed tym konkursem Schmitt. Ahonen zmniejszył nieco stratę do e, Niemca. Kasai pozostaje na czwartym miejscu i kolejni zawodnicy. Dmitrij Wasiliew spada poza pierwszą dziesiątkę, dlatego że dziś nie było go wśród trzydziestu najlepszych. Jure Radeli pozostaje na miejscu piętnastym, nieoglądany od dawna Ville Kante spada coraz niżej. A my jeszcze raz widzimy Adama Małysza, który sprawił nam wszystkim ogromną radość, a także tym, którzy oglądali go bezpośrednio w Salt Lake City. Piąte z rzędu zwycięstwo Polaka.